Witajcie maczki, z tej strony trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4 na lokacji Red Flood, jako Polska. W ostatnim odcinku udało nam się pokonać Jugosławię. Też zauważyłem, że no, Włochom udaje się wygrywać. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak na razie muszę wrócić nasze powietrze, ponieważ ono dosłownie stopowało armię jugosłowiańską przed obroną. <laughs> Ciekawe portrety. Okej. I teraz powinniśmy sobie jakoś tutaj pomóc, ale jeżeli nie, no to będzie słabo. Okej, więc tak. To, co chcę zrobić, to oczywiście się przebić.
Tak jest!
Tak, później tak pójdziemy i tak weźmiemy was.
Baczność!
Po prostu okrążymy ich, więc tutaj te dywizje pancerne sobie powinny poradzić.
Kontynuować natarcie!
Jak tam w powietrzu jest? Mają więcej samolotów, ale udaje nam się jakoś tutaj ich wyciągnąć.
W szeregu!
Okej.
Zbiórka!
Więc was wszystkich tutaj teraz pozałatwiamy. I szczerze, to co chciałem robić, a zapomniałem, to budowanie tutaj, jak oni się nazywają, rządu kolaboracyjnego. O tak, z Francją. Collaborative Government. Potrzebujemy 50. Ale już tutaj nam się polepsza. Wysłałem trzech naszych szpiegów i widzę, że 0,6 dziennie, więc mają tutaj wszystko pod kontrolą.
Gotów do wymaszerowania!
Tutaj też jest dużo, dosłownie dużo możliwości do obkrążenia wszystkich tych dywizji.
Baczność!
Samolotów nawet nie musimy wysyłać za bardzo. Tutaj wysłałem, ponieważ postanowiłem tak. To jest moja decyzja. I jak na razie czekamy w sumie na ten samolot. Ten to jest już najlepszy. Ten najlepszy damy sobie wszystko tam. Te ulepszenia, które nam poprawią wszystkie te statystyki. A tutaj po prostu jeszcze sobie jakieś mniejsze rzeczy porobimy. Na Bliskim Wschodzie coś się dzieje, nas to za bardzo nie obchodzi. Iran oczywiście robi taki sicko mode. O matko, ale sekularyzm, ale tak napisany, że bym nie przeczytał po polsku. Okay. No tak, oni zapewne poszli w taką ścieżkę, która by pozwoliła im przeżyć.
Ten Azerbejdżan mnie naprawdę rozbawił. W ogóle też ciekawe jest z Azerbejdżanem, że on nawet nie jest tam, gdzie powinien być. <laughs> W ogóle to jest wasz core? Tak, jest to ich core. A tu jest jakiś Centrokarpacja, ale też tutaj jest Azerbejdżan. Ciekawe, jak daleko mają tutaj kory. Mają dosyć spore, ale okej, może być. W ogóle dlaczego Mołdawia istnieje? A, bo zapomniałem, oddali tamtym i później to przeszło. Okay. Bo Ukraińcom oddali te tereny i oni je wyzwolili. My mamy nadal szpiegów tam, więc fajnie by było wiedzieć, czy oni robią te swoje drzewko. To nie jest to drzewko. To jest to. Nadal nie mają 1 200 000. To jest dobrze. My mamy w sumie wolny manpower. 1 200 000. Tutaj w sumie dwie dywizje obkrążone.
Gotów do wymaszerowania!
To, co bym chciał teraz, to może bym przeszedł tutaj pomiędzy linią Maginota, która zapewne nie istnieje. Co mówicie? Istnieje. I po prostu bym tutaj ich odcinał.
Gotów, dowódco!
Okay. A, nawet ich nie...
W szeregu! Zbiórka! Odwrót!
Uuu, nie, nie, nie.
Uwaga!
Tak. Później połowa, a później ostatnia połowa. Nawet nie na początku nie sprawdziłem, czy się nagrywa mi głos i takie było mi słabo. Okej, lepszy close air support, to zawsze się przyda. Chcę oczywiście najlepszy. Tutaj mamy wolne miejsca, tutaj nic. Tutaj potrzebujemy jednej gumy. Ale za to mniej wolframu. To też się przydaje. Okej, widzę, że
Baczność!
wy się nie przebiliście. Chociaż tutaj jest jedna dosłownie dywizja pancerna, która nie powinna robić żadnego oporu, ale zgaduję, że po prostu wy słabo mieliście z wsparciem. Szwajcaria w ogóle już istnieje.
Mi się podoba. Dziękujemy. W sumie wszystkie wojska sojusznicze tutaj są. Na niemieckiej granicy są Niemcy, a na pozostałych granicach są wszyscy inni. To jest trochę takie śmieszne.
Baczność!
Okej. Fajnie. Możemy oczywiście sobie powiększać wszystko, ale co tam nam da? Tutaj już nic nie mamy do roboty. Mamy 500 tego, a w ogóle nie jest możliwe do wykorzystania. Okej. Nie, do czego? Do w sumie produkcji. To jest to. Do tego. Mhm. Okej.
Uwaga!
Mhm. Podoba mi się, że mamy tak w różnych miejscach te dywizje pancerne. Ale też nie jest coś takiego, że fajnie było mieć w jednym, ale to też takie nie jest za dobre. Taka taktyka, że mieszanie dywizji pancernych z piechotą jest dobra, bo jak się włącza na singlu, bo na multiplayerze trzeba mieć odrębną armię.
Tak jest!
Okej. Wy teraz szybko jedziecie o tak. A wy próbujecie im o tak pomagać.
Gotów do wymaszerowania!
Się właśnie nam otworzył front. Okej. No tak, no zrobimy kolejne okrążenie tutaj i zabijemy to. <laughs> Nawet nie wiem, jak na to mówić. No, to nie jest Bawaria, tylko ta południowe coś. Okej, widzę, że my tutaj wspomagamy ich i w sumie obkrążymy większość armii, przez co nasz plan mógłby być dobry. Okej, prepare. Dwóch agentów. Wyślemy tych z Rosji, bo ci z Rosji to w ogóle nic nie robią. Okej. Czego potrzebujecie? Okej, fabryk. Co z fabryk? Special Project 10. Macie 10 fabryk. Okej.
Uwaga!
Zajmijcie się tą jedną dywizją dosłownie, tylko ona nam wadzi.
Tak jest!
Mamy tutaj powietrze? Mamy własne, więc nie wiem, co tutaj jest. Western Germany. Okej, i właśnie straciliśmy to. Dobra, to było dziwne. <laughs> Okej, ta armia, która tutaj jest.
Gotów, dowódco!
Macie rozkaz ataku. O, jest. I macie zaatakować. A nasi też tutaj zaatakowali, ale okej, na razie zostawmy ich. Ci mają tylko tutaj właśnie to wielkie okrążenie dokończyć. Oczywiście znowu traity, ale nie mamy. Mamy poziomy, mamy możliwości, żeby to dodać, ale nie mają właśnie zbadanych rzeczy. Niestety w tak jest, że czasami się nie da, bo na niektórych terenach można zdobyć. Na przykład teraz mi się udało zdobyć Uber Assault, czyli od miast.
Baczność!
I naprawdę to polegało na tym, że ja broniłem się w prowincji właśnie miejskiej i wróg mi nabił to. Ale normalnie to mało kto się broni w takich prowincjach, raczej poza miastem. Chociaż też zauważyłem, że miasto nie jest aż takie łatwe do zdobycia, jeżeli chodzi o statystyki, bo w statystykach jednak jest trochę trudniejsze do zdobycia. Ale też zawsze zależy od tego, ile tam powietrza, że tak powiem, masz, bo powietrznie, no to tam aż takie, nie, właśnie powietrznie.
Baczność!
Jakie głupoty mówię, bo właśnie chodzi o powietrze. A, dobra, The League to znaczy, że ja myślałem, że Liga Narodów. Fajnie, czy to znaczy, że oni już nie są w wojnie? <laughs> To jest to fajna piosenka. O matka, ale już widzę roszczenie praw autorskich.
Avanti, s'udiva intanto dalle amate sponde, sommessa lieve il tripudiar dell'onde. Era un presagio dolce e lusinghiero, il Piave mormorò, non passa lo straniero.
Już się skończyło? Już myślałem, że ktoś bardzo lubił tą piosenkę. Okej. Nie tak, jednak miałem rację. 70% ataku to jest nawet dużo, bo największy minus to macie w górach. W górach jest największy, zobaczcie, 55% ataku, plus jeszcze attrition. Więc tyle jest tego. Teraz się napiję jeszcze gorącej kawy, co ja mówię, herbaty. A, ale dobra. Okej. W ogóle coś od nas zabrali? Nie, nawet w sumie nawet nam oddali tereny. Co fajnie. Co tam, że was później zabijemy? Okej. Jako że już w sumie większość z was umarło, to my możemy przestać atakować tutaj i rozciągnąć granicę aż tutaj.
Tak jest! Gotów do wymaszerowania!
Fajnie, włączyłem to, ponieważ coś trzeba było robić. Okej. Sygnałki. Kiedy samolot 83 dni. Chcę już wykorzystać to, ponieważ później będzie trochę słabo do wykorzystywania. Okej, przenieście się tutaj do Austrii. Potrzebujemy trochę powietrza w Bawarii, żeby mogli dokończyć to.
Tak jest!
Okej. Skończoni są. Oni mają chyba kory Austriacy tutaj? Nie, nie mają. Ale mogą chyba zdobyć. Nie widzę. Bo Naval Invasion, ale nie widzę. Naval Invasion. A, nie, nie ma. Obronili się. Okej, więc tak. Z Wielkiej Armii Francuskiej w ogóle nic nie pozostało, więc tylko dobijemy tych tutaj.
Tak jest!
Zobaczcie, jak to wygląda.
Dobrze wygląda. Oni niestety są w portach, znaczy się w fortach, a nie portach. Więc trzeba to trochę... No, najgorsze to jest tutaj, więc może jednak prześlę. Mieliśmy już zielone na samym końcu, więc jest dobrze.
Szeregu! Zbiórka! Wycofujemy się!
Tak. Więc teraz tu i ta dywizja jedna czołgowa.
Tak jest!
I może będą schodki wreszcie te, o których mówiłem. Chociaż nie, możliwe, że zbyt szybko wjadą. Chyba zbyt szybko wjadą. O, są schodki! O! Właśnie o tym mówiłem, że oni po kolei się umierali. Dobra, więc puszczamy ofensywę. Co my jacyś słabi jesteśmy? My jesteśmy aż zbyt mocni. Mają oczywiście nadal samoloty, bo samolotów nie da się obkrążyć, ale nie mają już dywizji,
Szeregu!
żeby tutaj wszystko jakoś ogarnąć.
Zbiórka!
Więc niedługo Francja zostanie wyzwolona spod abstrakcji, spod awangardy. I po co wam było mnie atakować, a dokładnie Niemcy, których tak nie lubię. Że w tym odcinku zaatakuję Prusy i jak mówiłem, polega na tym, że Niemcy zaanektuję, oddam je Prusom i zobaczę, co się stanie. Chociaż też możliwe, że Prusakom to wszystko zabiorę, więc zobaczymy, jak to będzie. Okej. No, nie mają już żadnej armii. Więc wjazd to jest totalny wjazd na chatę. Okej. Niby dopiero to robią, 22 maja się to skończy, ale zgaduję, że wtedy to oni już będą wyzwoleni. Oraz nie wiem, co się stało, ale właśnie Czechy to przejęły. Co Niemcy robią, to nie wiadomo. Volksführer.
Tak. Nasz człowiek. Szkoda, że wszystkich portretów nie mają, bo to jest fajna modyfikacja, ale jeden z wad jest tego, że rzeczy są zbyt krótkie dla fajnych nacji, bo oczywiście dla Francji no to jest duże drzewko, ale tak później no to później co zrobić? W sumie znaczy się tutaj to jak później można zrobić, właśnie to jest to później, ale później w tym drzewku polskim no to nic. Też ktoś napisał, obejrzał, znaczy się nie wiem czy obejrzał, ale chyba wszedł na pierwszy odcinek i zobaczył, że ja <laughs> socjaldemokrację wybrałem, takie, ale ty żeś wybrał sobie socjaldemokrację, czy jakoś tak. Trochę dziwnie zabrzmiało, ale okej. No niestety, to jest najlepsza droga, a szczerze, jak sami widzicie, można po prostu uzasadnieniem celów wojennych pokonać wszystkich. Bo tutaj to oczywiście można by było dwa Niemcy. W sumie nawet z mitologii właśnie słowiańskiej są nawiązania do Germanów, że powstanie właśnie plemion germańskich, ale chyba bardzo, bardzo bym się to nie aż tak nie angażował, szczerze. Bo oczywiście fajnie znać historię, że my musimy znać tam mity greckie, a my własnej mitologii nie znamy, ale czy mity greckie coś pomagają teraz Grekom? Czy jest jakiś bóg, który uratował ich przed upadkiem gospodarczym? Jakiś bohater. Więc w sumie takie uczenie się aż bardzo, aż za bardzo, że tak powiem, nie jest aż takie fajne. Serio musimy... W sumie dobrze, że robią to, bo może mi się okaże, że jednak wyjdzie na dobre, bo to też podnosi nam. Bo czekajcie, bo zobaczcie, collaboration 30%, a jeżeli nie mamy Francji, bo jeszcze nie kupujemy ich. Nie, nie wiem co kupują, ale a kurde, nie zobaczymy. Serio? To się... No. Nie cierpię was.
O matko, Jugosławia się odrodziła. Teraz się zorientowałem, bo przecież część tych terenów to nie była ich. I się po prostu... Ile macie w ogóle? 10 do 25. Ale nie wszystko. Tutaj nawet Francuzi coś wysłali, więc... Francuzi, których właśnie ich państwo upada, więc to też trzeba nadmienić. Southern Warm, First Balkans. Trzecie to rozumiemy, ale tego to nawet jeszcze nie kontrolujemy. Oni przyjęli to, co kiedyś było? Tak, to, co kiedyś było.
Gotów do wymaszerowania!
Okej.
Szeregu! Zbiórka!
Okay.
Gotów!
Musimy oczywiście przejmować te wszystkie tereny. W ogóle nie rozumiem, dlaczego Katalonia do nich poszła, bo wiadomo, że no wojny napoleońskiej kiedyś tutaj była, ale dlaczego Hiszpanie to oddali? Są niby w jednym sojuszu, ale w sumie Katalonia chyba do nich od razu nie należała, tylko do socjalistów. Nie rozumiem w ogóle tego. I on zawsze wygrywa, nieważne co. Nie wiem, jak oni to zrobili. On jest chyba trochę zbyt potężny. W ogóle ci nadal żyją, a tych to, nie wiem, jakieś 10 minut temu okrążyliśmy.
Uwaga!
Bo oni nie mają drzewka. Tak, nie mają drzewka. Więc oni tylko idą na oparach czegoś innego. No tego na przykład idą na oparach.
Szeregu! Zbiórka!
Dobra, tutaj w Brytanii się bronią.
Tak jest!
My tutaj idziemy dalej i w sumie nie mieliśmy tego żadnego, a to nam trochę przyspieszyć. Oraz się zrobiło to, co chciałem. I w sumie nie wiem, co teraz, statki? Możemy to tutaj trochę porobić rzeczy. Na przykład to. Bo to zawsze się przydaje, ale nie wiadomo kiedy. I doktrynki. Battlefield Support, teraz wybieram to. Wydałem 400 punktów, które mogłem wydać na samoloty, ale tu za chwilę. Weapons i z tego co pamiętam to było tak.
Za dużo, ale mamy już duży. I po prostu produkujemy no takiego wykruszonego <laughs> fightera. No naprawdę jest bardzo teraz potężny. I to jest jedna z taktyk właśnie też, żeby jak najszybciej na przykład już drugi poziom wybadać i dać mu bardzo dużo punktów, że na przykład gdzieś wolontariuszy powietrznych, wolontariuszów, ochotników powietrznych wysłać i tam, żeby jak najwięcej samolotów było, nawet jeżeli jest czerwone, to żeby oni tam byli i po prostu robić coś takiego.
Uwaga!
Przyjmijcie to miasto. Przecież to teraz nie idzie o miasto, tylko w ogóle o prowincję, więc prowincje też mają punkty, ale to jest takie... Nie wiem jak to się bada. To jest occupied, occupied, ale mają tutaj 2 punkty zwycięstwa.
Tak jest!
W sumie też Barcelona. Dosłownie cała ich armia upadła. Nie, ej, nie mówcie, że muszę jeszcze jakąś wysepkę małą odbić.
Tak jest! Gotów, dowódco!
Odbiłem lądową Francję, ale i tak nadal nie wygrywam. Czy musimy się zdesantować na Algieru? Sobie jaja robicie, albo na Korsyce. O, to bym chciał, żeby wtedy teraz Francja była. Znaczy się Włochy były.
Gotów, dowódco!
Dobra. Jak na razie wyślemy wszystko na granicę z Prusami.
Gotów, dowódco!
Tych 8 dywizji tutaj wyślemy. I się zajmiemy tymi wszystkimi rzeczami, które tutaj się porobiły. O, wy! Wiedziałem, że jesteście skubane i zaatakujecie mnie.
Gotów!
Znaczy się, ja was, ale... Czy na odwrót? Mamy dosyć dużą granicę z nimi, więc...
Szeregu, zbiórka!
Czy moje dywizje już dojeżdżają?
Uwaga!
Nie, to nie robicie, to chyba robicie manualnie. Greece, no.
Zastanawiam się, co robią teraz Włosi. Jeżeli będziemy mieć Włochów, to możemy mieć do Korsyki na przykład i zdobyć ten jeden punkt zwycięstwa. Zastanawiam się, czy nie zrobić czegoś takiego, że... Ale oni chyba nadal mają dużą marynarkę. Moi szpiedzy, moi szpiedzy. Gdzieś jeszcze w sumie mają Francuzi? Nie. To wyślę dwóch szpiegów. Wiem, że dwóch szpiegów w jednym miejscu to też nie pomaga za bardzo, ale... Ale muszę wysłać ich. Okej. Dobra, bombę atomową już badajmy. Jak tam samoloty nasze? Dobrze się nie trzymają, ale nie jest źle. Dobra, więc tak, no usunęliśmy Francję z głównego lądu, ale nadal są oczywiście tak porobieni, że nadal będą walczyć. Więc spróbujemy jakoś ich pokonać, chociaż nie sądzę, żeby nam się udało to zrobić dosyć szybko. Więc był z wami trehol w Hearts of Iron 4 na modyfikacji Red Flood jako Polska. No to cześć!